Kolejny dzień na zrzutach. Próba znalezienia pierwszego w tym roku. Jestem w takim miejscu, gdzie jest pełno odchodów jeleni. Taki zapach chyba moczu. Taki podobny jest do moczu końskiego. Cały las aż pachnie. Pełno odchodów. Mam nadzieję, że to się przełoży na jakieś znalezisko, bo jak tu nic nie leży świeżego albo starego, to ja się wypisuję z tego hobby zbieraczego. Bo ileż można chodzić i nic nie znaleźć. Miejscówka jest pierwsza klasa. Ale co z tego, jak nic nie leży? Jelenie tu na pewno bywają, ale czy zostawią tu jakiegoś różka? Nie wiadomo. No to na razie tyle. Jak coś znajdę, to się jeszcze odezwę. No i powiem wam, że nie grozi mi wypisywanie się z tego hobby. Minuta minęła i zobaczcie. Nie jest to nic wielkiego, ale już na pusto się do domu nie wróci. A tu jeszcze jest tyle tego lasku do obejścia, że liczę na coś jeszcze. No zobaczmy, co to jest. Jelonki tu bywają. No całkiem, całkiem, co to jest?
Dziesiątek z zarysem na dwunastaka. Całkiem, całkiem, powiem wam. Najważniejsze, że jest. No to idziemy szukać dalej.